dziesięć. Texas Tower cztery. Ponad sto kilometrów od wybrzeża Long Island na Atlantyku znajdowała się konstrukcja przypominająca platformę wiertniczą. Nie wydobywano tam jednak ropy. Texas Tower cztery była stacją radarową Sił Powietrznych U S A, zbudowaną na wysokich stalowych nogach wbitych głęboko w dno oceanu. Jej zadanie było jedno – wykryć ewentualny atak radzieckich samolotów, zanim dotrą nad kontynentalne Stany Zjednoczone. Po huraganie Donna, który we wrześniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku poważnie uszkodził jej konstrukcję, część personelu ewakuowano, ale pozostawiono dwadzieścia osiem osób, by wieża mogła dalej działać. Dowódca, kapitan Gordon Phelan, wielokrotnie apelował o całkowitą ewakuację, ostrzegając, że wieża może się zawalić. Pentagon odmawiał, obawiano się, że opuszczona wieża stanie się łupem radzieckich okrętów szpiegowskich, które krążyły w pobliżu. piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku po serii raportów o pogarszającym się stanie technicznym siły powietrzne w końcu zezwoliły na ewakuację. Niestety potężna burza uniemożliwiła użycie helikopterów. Statki marynarki U S A i Straży Przybrzeżnej ruszyły na pomoc, ale było już za późno. O godzinie osiemnastej czterdzieści pięć Texas Tower cztery nadała sygnał S O S rozpadamy się. Kilkadziesiąt minut później, około dziewiętnastej dwadzieścia, stacja zniknęła już z radarów. Po incydencie rozpoczęto dochodzenie, winą obarczono błędy konstruktorów, inżynierów oraz zbyt późną reakcję. Chociaż postawiono zarzuty dowódcom, śledztwo zakończono bez oficjalnych konsekwencji karnych. Dziś wrak Texas Tower cztery spoczywa na dnie Atlantyku. dziewięć. Zniknięcie samolotu Lady Be Good. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku amerykański bombowiec B dwadzieścia cztery D Lady Be Good wystartował z lotniska Soluch w Libii podczas swojej pierwszej misji. Celem był Neapol. Po wykonaniu zadania maszyna miała wrócić do bazy, nigdy jednak tam nie dotarła. Zaginęła bez śladu nad Afryką Północną, a jej losy przez piętnaście lat pozostawały nieznane. Jak się okazało po latach w drodze powrotnej z powodu błędu nawigacyjnego i złej pogody, samolot zboczył z kursu o setki kilometrów i rozbił się na pustyni około siedemset kilometrów od swojej bazy. Załoga przepadła bez śladu. Dopiero dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku ekipa poszukiwaczy ropy naftowej natknęła się na wrak. Samolot mimo upływu lat był w zaskakująco dobrym stanie. Uzbrojenie działało, radiostacja była sprawna, a wewnątrz znaleziono osobiste przedmioty załogi, w tym papierosy, konserwy i termos z kawą, która nadal nadawała się do picia. Najbardziej niepokojący był jednak brak spadochronów. Amerykanie rozpoczęli intensywne poszukiwania. Brak spadochronów sugerował, że załoga opuściła samolot w locie i próbowała dotrzeć do bazy na piechotę. Po wielu miesiącach w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku odnaleziono szczątki ośmiu członków załogi. Okazało się, że po wylądowaniu na pustyni lotnicy próbowali zorientować się w terenie, oddając strzały i wystrzeliwując flary, sądząc, że znajdują się zaledwie sto sześćdziesiąt kilometrów od bazy, wyruszyli na północ. W rzeczywistości mieli do pokonania ponad siedemset kilometrów.
Wkrótce po wyruszeniu grupa podzieliła się, pięciu wyczerpanych lotników zostało na miejscu, a trzech kontynuowało marsz. Ostatni z nich przeszedł jeszcze czterdzieści dwa kilometry, zanim poległ na skutek pustynnego upału i wyczerpania. Ciekawostką jest fakt, że elementy Lady Be Good zostały później wykorzystane do naprawy innych maszyn w U S A. Co ciekawe, część z tych samolotów również uległa wypadkom, co dało początek legendzie o klątwie Lady Be Good. Wrak bombowca przez lata rozbierali kolekcjonerzy. Dziś pozostałości znajdują się w Muzeum Lotnictwa w Libii i Stanach Zjednoczonych. osiem. Sześciu nastolatków utknęło na bezludnej wyspie. W czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku sześciu nastoletnich uczniów katolickiej szkoły z Nuku'alofy, stolicy Tonga, postanowiło uciec od szkolnej rutyny. Chcieli przygody, marzyli o Fidżi albo nawet Nowej Zelandii. Ukradli rybacką łódź, zabrali minimalny zapas żywności, ale nie mieli doświadczenia w żeglowaniu. Sztorm szybko pokrzyżował ich plany, stracili żagle, ster, a później również nadzieję. Po wyczerpującej tułaczce ich łódź rozbiła się o skały bezludnej wyspy Ata położonej sto sześćdziesiąt kilometrów na południe od Tonga. Wyspa ta była niezamieszkana od ponad wieku, od czasu, gdy handlarze niewolników wywieźli z niej ostatnich mieszkańców. Zamiast popaść w rozpacz, wzięli się do działania. Sion, Stephen, David, Luke, Kolo i Mano stworzyli społeczną strukturę opartą na współpracy i szacunku. Ustalili harmonogram prac, budowali szałasy, stworzyli system zbierania wody deszczowej i uprawiali ogródek warzywny. Polowali na ptaki, łowili ryby, ćwiczyli ciało i ducha. Każdego ranka rozpoczynali dzień od wspólnej modlitwy i śpiewu. jedenastego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku ich wysiłki zostały nagrodzone. Zostali odnalezieni przez australijskiego kapitana i rybaka Petera Warnera. Zaskoczony obecnością długowłosego nastolatka na bezludnej wyspie, Warner szybko zrozumiał, że ma do czynienia z rozbitkami, choć wycieńczeni byli w zaskakująco dobrej kondycji fizycznej. Ostatecznie Warner, poruszony ich losem, spłacił rybaka, któremu ukradli łódź, uwalniając ich tym samym od konsekwencji czynu. siedem. Maratończyk, który zgubił się na Saharze. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku włoski sportowiec Mauro Prosperi wystartował w jednym z najbardziej wymagających biegów na świecie, maratonie piasków, Marathon des Sables, który prowadzi przez setki kilometrów Sahary. Zasady są proste i brutalne, biegnie z całym niezbędnym sprzętem na plecach, a organizatorzy dostarczają jedynie wodę na punktach kontrolnych. Wtedy jeszcze nie było G P S-ów, a liczba uczestników była niewielka. Ryzyko zgubienia się bardzo wysokie. W trakcie jednego z etapów Prosperi został zaskoczony przez potężną burzę piaskową. Widział już tylko własne dłonie, usiadł, odwrócił się plecami do wiatru i czekał. Gdy burza minęła, było już ciemno, nie widział żadnych oznaczeń trasy ani innych zawodników. Ruszył w stronę, którą uznał za właściwą. To był początek jego samotnej wędrówki przez pustynię.
Następnego dnia przeleciał nad nim helikopter. Prosperi odpalił flarę sygnałową, ale nikt jej nie zauważył. Od tego momentu wiedział, że musi przeżyć sam. Mężczyzna był pozbawiony wody, jadł jaszczurki, węże i nietoperze, które w końcu znalazł w opuszczonym meczecie pośrodku pustyni. Z czasem jego ciało traciło siły. Schudł osiemnaście kilogramów, poparzył sobie wargi, a mimo to codziennie szedł dalej, aż przemierzył dwieście dziewięćdziesiąt jeden kilometrów, przekraczając granicę z Algierią. Po kilku dniach znalazł niewielką oazę, a technicznie rzecz biorąc zwykłą kałużę wody. Napełnił butelkę i ruszył dalej. W końcu wyczerpany do granic możliwości ujrzał pasącą kozy dziewczynę. Uciekła, ale po chwili wróciła z babcią. Kobiety zabrały go do swojego obozowiska, gdzie zaopiekowano się nim. Później trafił w ręce policji, podejrzewano go o szpiegostwo. Dopiero gdy odnaleziono dokumenty z maratonu, historia stała się jasna. sześć. Radziecki kosmonauta utknął w kosmosie. Wyobraź sobie, że jesteś na stacji kosmicznej, orbitujesz wokół Ziemi i wykonujesz swoje obowiązki i nagle dowiadujesz się, że twój powrót się opóźni. Powód? Rozpad twojego kraju. Brzmi jak scenariusz filmu science fiction, a jednak to prawdziwa historia Siergieja Krikalowa, radzieckiego kosmonauty, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku dosłownie utknął w kosmosie. Na początku dziewięćdziesiątego pierwszego roku przebywał na radzieckiej stacji kosmicznej Mir. Jego misja miała potrwać standardowe pięć miesięcy. Problem w tym, że Związek Radziecki zaczął się właśnie rozpadać. Gdy z Ziemi nadeszła wiadomość o przedłużeniu pobytu, nikt jeszcze nie wiedział, że Krikalow zostanie w kosmosie prawie rok, dokładnie trzysta jedenaście dni, dziewiętnaście godzin i trzydzieści dziewięć minut. dwudziestego pierwszego grudnia Z S R R oficjalnie przestało istnieć. Kosmonauta mógł jedynie czekać na decyzję o powrocie, spędzając czas na naprawach i obserwowaniu monotonnego krajobrazu za oknem. Kontakt z żoną raz w tygodniu był jego jedynym łącznikiem z dawnym życiem. Sytuacja na Ziemi nie była optymistyczna. Rosyjska agencja kosmiczna borykała się z problemami finansowymi. Zaopatrzenie dla Krikalowa i jego partnera, który dołączył do niego w październiku, było skromne, a prośby o urozmaicenie jedzenia spotykały się z odmową. Mimo wszystko Krikalow nie mógł przestać pracować, ciągle naprawiał systemy stacji i wykonywał eksperymenty naukowe. Ze względu na niezwykłe okoliczności Krikalow stał się ostatnim obywatelem Związku Radzieckiego. Oprócz tego długotrwały pobyt w stanie mikrograwitacji miał poważne konsekwencje dla jego zdrowia. Osłabienie mięśni i kości wymagało długiego okresu adaptacji po powrocie na Ziemię. Gdy wrócił, musiał uczyć się na nowo chodzić i normalnie funkcjonować. Ostatecznie na Ziemię powrócił do zupełnie innej rzeczywistości. Z radzieckiego bohatera stał się rosyjskim astronautą w nowym, niepewnym państwie. pięć. Utknięcie na wyspie Bennetta. Na dalekiej północy, w samym sercu Arktyki, leży jedno z najbardziej niedostępnych miejsc na Ziemi, wyspa Bennetta. W tysiąc dziewięćset drugim roku stała się ona pułapką bez wyjścia dla rosyjskiego badacza barona Eduarda Tolla i jego trzech towarzyszy. Przybyli tam w poszukiwaniu czegoś, co do dziś pozostaje zagadką, legendarnej ziemi Sannikowa, jak obecnie wiadomo, nieistniejącej wyspy na Oceanie Antarktycznym.
Ekspedycję rozpoczęto w tysiąc dziewięćsetnym roku. Statek Zaria wypłynął z Jakucka na polecenie Rosyjskiej Akademii Nauk, by eksplorować nieznane rejony Arktyki. Toll, doświadczony geolog, kierował grupą naukowców, wśród których znalazło się też kilku Polaków: geolog Konstanty Wołosowicz, zoolog Aleksy Białnicki-Birula oraz meteorolog Jan Ciągliński. W trakcie wyprawy, mimo ekstremalnych warunków, naukowcy prowadzili badania geologiczne, meteorologiczne i przyrodnicze. Jednak zbliżająca się zima i coraz grubszy lód uniemożliwiły dalszą żeglugę. Toll wraz z trzema towarzyszami zdecydował się kontynuować eksplorację pieszo i przez lód dotarli na wyspę Bennetta. Tam na miejscu czekali na powrót statku, ale warunki pogodowe uniemożliwiły statkowi dotarcie na czas. Grupa została uwięziona na samotnej lodowej wyspie, setki kilometrów od cywilizacji, bez możliwości kontaktu i wsparcia. Zima w Arktyce oznaczała ciemność, mróz i głód. Gdy po kilku miesiącach nie wracali, rozpoczęto poszukiwania. W tysiąc dziewięćset trzecim roku młody oficer marynarki Aleksander Kołczak, późniejszy admirał i dowódca antybolszewickich sił, wyruszył samotnie na północ. Dotarł na wyspę Bennetta, gdzie znalazł pozostałości obozowiska, notatki, osobiste przedmioty oraz dramatyczny list pożegnalny. Żadnego z członków grupy nie odnaleziono. Prawdopodobnie próbowali pieszo przedostać się przez lód, ale nie zdołali przetrwać. cztery. Nurkowie wessani do rurociągu. dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w tropikalnej scenerii Trinidadu pięciu profesjonalnych nurków wykonywało rutynową pracę konserwacyjną przy rurociągu paliwowym. Mieli doświadczenie, sprzęt, plan, nic nie zapowiadało katastrofy, która wydarzyła się tuż przed zakończeniem zmiany. Pracowali na głębokości osiemnastu metrów w zatoce Paria w pobliżu rafinerii Pointe-à-Pierre, jednej z największych w rejonie Karaibów. Zadanie: instalacja kabla wewnątrz podmorskiego rurociągu prowadzącego czterysta metrów w głąb morza. W zespole było pięć osób, wszyscy związani z firmą L M C S pod wykonawcą Paria Fuel Trading. Według oficjalnej relacji kończyli już pracę, gdy nagle otworzył się zawór bezpieczeństwa, powodując gwałtowny spadek ciśnienia. Nurkowie zostali wessani do rurociągu i uwięzieni w ciemnościach. Jako pierwszy na ratunek ruszył Kurban Junior, syn jednego z uwięzionych nurków. Wezwał na pomoc krewnych, również zawodowych nurków, następnie sam zanurkował w głąb rurociągu wypełnionego ropą. Na głębokości piętnastu metrów odnalazł Christophera Budrama i wyciągnął go na powierzchnię. Budram i Kurban Junior słyszeli odgłosy dochodzące z głębi rurociągu, jednak gdy Kurban Junior wrócił, by szukać swojego ojca, znalazł tylko sprzęt do nurkowania. Niestety pozostałej czwórki nie udało się uratować. Budram opowiadał później, że był przekonany, że to jego koniec. Czuł, jak kończy mu się tlen i jak narastała panika. Czterech mężczyzn pozostało uwięzionych w metalowej rurze, zalanej ropą i ciemnością. Sprawa wywołała burzę w Trinidadzie i na świecie. Rodziny poszkodowanych oskarżyły firmę i państwowego operatora rurociągu o zaniedbania.
trzy. Utknęli na wysokości siedmiu tysięcy czterystu metrów. Tomasz Mackiewicz, znany jako Czapkins, to postać niezwykła. Góry były dla niego nie tylko pasją, ale i drogą do wewnętrznego oczyszczenia. W młodości zmagał się z uzależnieniem od twardych substancji zabronionych, a po latach nałogu górska wspinaczka stała się jego terapią. Swoją ostatnią wyprawę rozpoczął zimą dwa tysiące siedemnastego. Celem był jeden z najtrudniejszych szczytów świata, Nanga Parbat o wysokości ośmiu tysięcy stu dwudziestu sześciu metrów nad poziomem morza. W grudniu dwa tysiące siedemnastego wraz z francuską himalaistką Elisabeth Revol wyruszył na Nanga Parbat, by zdobyć szczyt zimą bez wsparcia tragarzy i dodatkowego tlenu. dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące osiemnastego para stanęła na szczycie, ale radość szybko ustąpiła miejsca dramatycznej walce o przetrwanie. Po dniach walki z zimnem, wiatrem i zmęczeniem sukces, który miał być spełnieniem marzeń, szybko zmienił się w coś zupełnie odwrotnego. Podczas zejścia stan Mackiewicza gwałtownie się pogorszył. Ślepota śnieżna, ciężkie odmrożenia i objawy choroby wysokościowej uniemożliwiły mu samodzielne poruszanie się. Utknęli na wysokości siedmiu tysięcy czterystu metrów pod kopułą szczytową Nanga Parbat. Tam w mrozie, ciemności i huraganowym wietrze spędzili ostatnią wspólną noc w jamie śnieżnej. W takich warunkach ludzki organizm przestaje funkcjonować prawidłowo. Temperatura odczuwalna tej nocy spadła prawdopodobnie do okolic minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Następnego dnia Elizabeth, nie widząc szans na dalsze ratowanie partnera, rozpoczęła samotne zejście. W Polsce i Francji rozpoczęto dramatyczną akcję ratunkową, w której kluczową rolę odegrała polska narodowa wyprawa na K dwa. Dzięki mobilizacji społeczeństwa i wsparciu dyplomatycznemu udało się zdobyć zgodę na użycie śmigłowców w Pakistanie. W nocy polscy ratownicy dotarli do Revol na wysokości ponad sześciu tysięcy metrów i sprowadzili ją na dół. Niestety warunki uniemożliwiły dalszą wspinaczkę po Tomasza Mackiewicza. dwudziestego ósmego stycznia oficjalnie zakończono akcję ratunkową. Mackiewicz pozostał na Nanga Parbat na zawsze. W dwa tysiące dwudziestym roku odnaleziono namiot, w którym najprawdopodobniej spoczywa. dwa. Drużyna piłkarska utknęła w zalanej jaskini w Tajlandii. dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące osiemnastego po zakończonym treningu wybrali się na krótką wyprawę do jaskini Tham Luang, jednej z najdłuższych w Tajlandii. Niestety nie wiedzieli, że właśnie rozpoczyna się sezon monsunowy. W czasie ich pobytu pod ziemią spadły ulewne deszcze, które błyskawicznie zalały wejście do jaskini i odcięły im drogę powrotną. Uwięzieni około cztery kilometry od wejścia na wąskiej skalnej przestrzeni bez jedzenia i kontaktu ze światem, byli zdani wyłącznie na siebie. Rodziny z racji braku wieści szybko zaalarmowały służby. Przed wejściem znaleziono ich rowery i sprzęt sportowy. Rozpoczęto dramatyczną akcję poszukiwawczą z udziałem wojska, ratowników, nurków i ekspertów z całego świata. Ale woda w jaskini była mętna, ciasne przejścia uniemożliwiały szybkie działania, a czas działał na niekorzyść. Dopiero po dziewięciu dniach intensywnych poszukiwań drugiego lipca dwaj brytyjscy nurkowie odnaleźli całą trzynastkę. Byli wychudzeni, zmarznięci, ale w zaskakująco dobrym stanie psychicznym. Wtedy pojawił się większy problem, jak ich stamtąd wydostać.
Jaskinia była wciąż zalana, a wąskie przejścia wymagały nurkowania. Żaden nie potrafił pływać, a do tego zbliżała się kolejna fala deszczy. Zdecydowano się na ryzykowny plan. Każdy miał zostać farmakologicznie uśpiony, zabezpieczony na noszach i eskortowany pod wodą przez nurków ratowników. Założono im specjalne pełnotwarzowe maski z tlenem. Akcja ratunkowa trwała trzy dni i zakończyła się sukcesem. Cała trzynastka została uratowana. Niestety nie obyło się jednak bez poszkodowanych. Jeden z tajskich nurków zaginął podczas dostarczania zapasów do uwięzionych, a rok później kolejny ratownik odszedł z tego świata z powodu infekcji związanej z warunkami panującymi w jaskini. jeden. Górnicy uwięzieni w komorze o powierzchni pięćdziesięciu metrów kwadratowych sześćset dwadzieścia pięć metrów pod ziemią. piątego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku w kopalni San Jose w północnym Chile nagle zawalił się tunel. W jednej chwili trzydziestu trzech górników zostało odciętych od świata, uwięzionych sześćset dwadzieścia pięć metrów pod ziemią, bez drogi ucieczki i bez żadnej pewności, czy ktokolwiek podejmie próbę ratunku. Jak relacjonowali, pierwsze dni były najgorsze. Górnicy znaleźli schronienie w ciasnej komorze o powierzchni zaledwie pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Temperatura sięgała trzydziestu stopni Celsjusza, a wilgotność była ekstremalnie wysoka. Zapasy żywności były minimalne. Racjonowali dwie łyżeczki tuńczyka, pół ciastka i pół szklanki mleka co czterdzieści osiem godzin. dwudziestego drugiego sierpnia w końcu udało się przewiercić wąski otwór dostępowy do komory z górnikami. Po wydobyciu opuszczonej sondy ratownicy odczytali wiadomość z sześcioma słowami, które wstrzymały oddech całemu światu. Wszyscy trzydziestu trzech jesteśmy cali w schronie. Wtedy zaczęła się oficjalna operacja ratunkowa, w którą zaangażowano setki specjalistów z Chile i innych krajów, w tym z U S A, Kanady i R P A. Przez otwór zaczęto dostarczać żywność, wodę, leki, a nawet listy od rodzin i sprzęt do komunikacji. W tym czasie pod ziemią pod przewodnictwem Luisa Urzili górnicy stworzyli własną organizację, ustalali zmiany pracy, dzielili obowiązki i dbali o psychikę, tworząc namiastkę normalności w ekstremalnych warunkach. Największe nadzieje wiązano z tak zwanym planem B, wykorzystującym wiertnicę Schramm T sto trzydzieści, zwykle służącą do wiercenia studni. Po kilku tygodniach udało się stworzyć otwór ratunkowy, przez który do środka opuszczono kapsułę Feniks, wąską kabinę ratunkową o długości trzy przecinek dziewięć metra i średnicy pięćdziesięciu czterech centymetrów. trzynastego października po sześćdziesięciu dziewięciu dniach uwięzienia rozpoczęto wydobywanie mężczyzn na powierzchnię, po kolei jednego za drugim. Akcję transmitowano na żywo, oglądały ją setki milionów ludzi. Każdy wydobyty górnik witany był jak bohater, wszyscy przeżyli. Dziękujemy za oglądanie i przypominamy, że na naszym kanale nowe odcinki pojawiają się w każdą niedzielę w okolicach godziny dwudziestej pierwszej. W komentarzach możecie podzielić się sugestiami na kolejne odcinki, a po więcej ciekawostek zapraszamy na naszego Facebooka oraz Instagrama.